Cześć moi kochani, witam was w pierwszym odcinku Sizzling Hota. Jest to gra bardzo podobna do Golden Sevens, ale tak, właśnie dlatego żałuję, że nie mam kamerki. Możecie się do niej zarejestrować, jeżeli wam się spodoba, z reflinka w opisie, dzięki któremu dostanę kilka groszy na moją wycieczkę marzeń na 18 w Londynie. Dziękuję bardzo za uwagę, także no, gramy. To przede wszystkim, okej, wypłacam 5000. Jest to gra właśnie, jak widzicie, bardzo do Golden Sevens podobna. Z tym, że jest chyba w niej trudniej wygrać, bo jest mniej linii i bardziej trzeba ustawić te wszystkie owoce, żeby coś wygrać. Tak patrzę z niepokojem na moje pieniądze, jak widzicie, trochę zcheatowałam. Pokażę wam, jak wygląda ryzyko, ale wygraną wezmę. Gamble za wygraną. Były dwie, dobra, będzie czerwona. Dobra, wygrałam. A, bo to w tą stronę idzie. Teraz czarna musi... Czerwona, cholera, trzecia czerwona. Mogłam wygrać już, no mogłam wziąć. Tak nie wzięłam nic. Po jednym ryzyku zawsze muszę brać, trudno. Ojej, pomarańczki, ile pomarańczków. Matko, 2,5. Tylko 2,5? 12, Boże święty. Coś jeszcze? 22. Matko, mam za co grać w końcu. Nie, w życiu ryzyko biorę. Oczywiście, że biorę. To jest moja najwyższa wygrana normalnie. Szkoda, że nie widzicie mojej miny. A miałam wam właśnie powiedzieć, że a propos, za 1000 zagram teraz. Jak 1000 to stawki są wyższe i się podobno więcej wygrywa. I wszyscy, którzy tu coś wygrywają, grają za 1000. Może mam szansę zostać mistrzem tej gry. Wygrałam 1000. Dobra, przyda się. Na jedną grę będzie. Ale zaraz stawkę zmniejszę, bo coś widzę, że jednak to się wcale... Oho, ile wygrałam? 10 tysięcy. Jezus Maria. I zobaczcie, opłaca się tak grać. Faktycznie, to jest prawda. O, i zaraz myślałam, że będą śliwki. Cytrynka? Nie ma cytrynki też nie. Co to jeszcze może być? Aha, właśnie miałam wam powiedzieć, czemu nie z kamerką. Nie z kamerką, dlatego że ja wyjeżdżam na... O, 2000 tylko, serio, czemu tak? Dobra, wezmę, na dwie gry będzie, nie będę brała ryzyka. Szkoda mi go. Nie z kamerką, ponieważ plik kamerki zajmuje mnóstwo, mnóstwo miejsca i byłby później problem z wyrenderowaniem tego jeszcze przed moim wyjazdem, a bardzo bym chciała, żebyście jak najwięcej odcinków mieli, jak mnie nie ma. Żeby się tak zrehabilitować trochę po tym trudnym okresie, jakim było dla mnie wystawianie ocen, ponieważ ja już do szkoły nie wracam. I jak to wiecie już zresztą przecież, bo wszędzie to powtarzam.
Mogę wziąć wyższą stawkę, jakby tak za dwa... Nie, dobra, zagram za 1000. Co mi tam? Winogronka? Nie. Śliwki? Nie. Też nie. Co to może być? Nie, też nie. Jak mi czasami, wiecie co, zastanawiam się, czemu mi tak czasami cholernie brakuje nazw różnych owoców, że chcę wam powiedzieć, że na przykład oj, coś tam tu jest takiego, a nie mogę wam tego powiedzieć, bo nie umiem się wysłowić. To jest straszne. Co tutaj takiego ten... Naprawdę, wiecie co, po raz kolejny żałuję, że tych pieniędzy nie można wypłacić stąd, bo byłabym chyba milionerką. I jeszcze z tym szczęściem, jakbym tak grała w totolotka, jak gram w te Sizzling Hoty i Golden Sevens, to naprawdę, naprawdę. No cytrynki, pomarańczki, tego tyle było przecież. No i zaraz przegram wszystko. Jakoś nie wierzę w siebie chyba. <laughs> Już za długo gram, żeby teraz wygrać jakąś ujmującą kwotę. No, dawaj. Już 12 tysięcy tylko przecież mam. Ale będzie lipa, jak przegram. Nie no, serio, muszę zmniejszyć stawkę. Za 500 zagram. Chociaż wiem, że jak gram za 1000, to i wygrane są większe, ale po prostu widzicie, co się dzieje. Nic, po prostu zero. Nie wygrywam ani grosza od wielu, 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 wielu tych przetasowań. 1000 wygrałam. Zaryzykuję. Czarna musi być. Czarna. Czarna. I biorę. No. Już bym nie chciała więcej, bo wiem, żebym nie trafiła. Więc 502. Biorę oczywiście dwa, zawsze wezmę. Tak tam jak tam było 500, to tak mi się nie chciało brać. Tam 1000 był chyba, czy 2000. No to hipokrytką jestem trochę, bo wtedy wzięłam... Nie, wtedy chyba nie wzięłam 2000, tylko 1000 wygrałam, nie? Jakoś tak było, wiecie co? Już mi się wszystko plącze, miesza i myli, bo cyferki to cyferki. No, co tam dalej? No z wygraną Plox! Ile ja wzięłam? 1000. Mogłam zgamblować. A, trudno. Z rozpędu kliknęłam start, a tam było weź nagle. I tak się właśnie... Nie no, jak ja obstawiam to samo, to mogę równie dobrze grać na automacie, no. Ile Wygrałam 5000. Ej, a ja nie chciałam grać, myślałam, że pozwolą mi zgamblować na przykład. A tu nie pozwolili, to ci psikus, no. No pyk, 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 już. No serio. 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 Dajcie mi wygrać jeszcze coś, tak się fajnie gra. Tam te pomarańczki były tak chamsko ułożone, że naprawdę mogły się już dać wygrać. Serio? I wszystko przegram teraz? Muszę grać za 500, bo jak coś wygram, to ta wygrana będzie tak marna. Ale i tak zaraz się pożegnamy, chyba coś widzę. No, jak teraz nic nie wygram. 5000. Biorę. Oczywiście, że biorę. Nie biorę ryzyka w życiu. Nie przy 5000, bo wiem, żebym przekichała. Co tu jeszcze mogłabym wygrać? Takie jakby mi się przydało 25 tysięcy, tak jak ostatnio, czy ile to tam było. Ech, marzenia. Wezmę, wezmę, nie będę gamblować. No, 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 no. No i śliwki mogły być, ale nie po prostu. No zobaczcie, jak ładnie mi się ułożyły te arbuzy. O, tu coś będzie. Jest 1000, 3000. Dobra, biorę. Widzicie, jak to pięknie, tak wiecie, przegrywam już do końca prawie i nagle coś wygrywam. To biorę ryzyko. To będzie czerwona. Czarna, kurde. Trudno. Jak przegrywać, to z honorem. Się zastanawiam, kiedy ja to przegram i jak szybko skończy mi się odcinek. Dobra, biorę ryzyka w życiu, bo jeszcze bym nie trafiła i bym została z 1000 zamiast z 3. I co by wtedy było? Tragedia, mówię wam. Dobra, za 500 to wezmę ryzyko. Czerwona musi być. Czerwona, nie czarna cholera. No i nic nie wzięłam. Świetnie. Śliwki. Fuck. Gdzie tam śliwki? Moje marzenia. I to będzie ostatnia partia. No. Także ja się z wami żegnam. Przypominam o reflinku w opisie i mojej wycieczce. Tak, także trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. To już będzie chyba po moim powrocie. Także trzymajcie się, pa!